dwieście zwierząt pod opieką i brak prądu. W takiej sytuacji znalazło się największe w Polsce schronisko dla koni Tara w Piskorzynie koło Żmigrodu. Przedłużająca się zima i deszczowa wiosna doprowadziły do dramatycznej sytuacji. Brakuje pieniędzy na opłaty, brakuje też rąk do pracy.
My nigdy się nie poddawaliśmy, dalej się nie poddajemy, bo, bo byłoby to straszne, gdybyśmy powiedzieli nie, już dosyć, nie mamy siły. To malutki. No niedługo wyciągniemy cię z tego bagna, tak? No, tak, tak, tak. Spokojnie, malutki, spokojnie, tak. Sytuacja w Tarze jest tragiczna i chyba w przeciągu osiemnastu lat nie było aż tak źle, pomimo że przeżyliśmy i powódź stulecia, i huragan, który zrzucił nam wszystkie dachy i, i zdemolował nam wszystkie ogrodzenia i wszystko, co zrobiliśmy. W tej chwili mamy sytuację patową, czyli finanse. Samo jedzenie dziennie kosztuje fundację ponad cztery tysiące. Także to są ogromne pieniądze. I teraz musimy doliczyć wszystkie inne poboczne rachunki, czyli wszelkie remonty, no bo wiadomo, konie to są duże zwierzęta, które coś demolują. Co trzy miesiące kowal, co trzy miesiące odrobaczanie. Do tego, że nie mamy, naprawdę nie mamy pieniążków na utrzymanie tych zwierząt, doprowadziło między innymi to, że zima nie chciała sobie pójść. Śniegi nas zasypywały do, do późnej wiosny, teraz deszcze nas zalewają na wszystkie strony.
Nasza piwnica stoi w wodzie od kilku dni. Musimy to osuszyć, gdyż w związku z tym rujnuje się strasznie obiekt. Chcielibyśmy, żeby ten pałac służył ludziom tutaj na terenie fundacji. Chcielibyśmy uczynić z niego jakąś atrakcję zarobkową, dlatego, żeby nie dopuszczać do tego typu sytuacji, że w schronisku brakuje pieniędzy na prąd, że w schronisku brakuje pieniędzy na wypłaty dla pracowników. Tutaj też trzeba sobie uświadomić, że e, oczywiście ten prąd moglibyśmy zapłacić, ale wtedy nie mielibyśmy finansów na wypłaty dla pracowników i wtedy całość tej struktury, która jest tutaj w schronisku, zaczęłaby się powoli sypać.
Nie byliśmy w stanie płacić za, za energię, co dla nas jest straszliwą bolączką, ponieważ u nas możemy wodę podawać i czerpać wodę poprzez hydrofor. Hydrofor chodzi na prąd.
Muszą dostać wodę, muszą dostać jedzenie i to musi być zrobione. Także no to jest, no, mamy wyznaczone konkretne zadania, tak, ale aczkolwiek no, są ekstremalne sytuacje, tak jak na przykład teraz z tą wodą, że musimy ze studni ręcznie wyciągać. Liczą się przede wszystkim tutaj zwierzęta.
Brak prądu fundacji to jest też ogromna strata na rzecz marketingu, na rzecz pozyskiwania nowych sponsorów. To nie tylko to, że nie możemy wykarmić zwierząt, ale nie mamy łączności ze światem zewnętrznym, nie możemy przekazywać wiadomości.
Jest to szczęście, że trawa ruszyła i dziewięćdziesiąt naszych koni niedaleko stąd może spokojnie się paść. Tam też są staruszki, ale one dały radę. Udało się je po prostu przewieźć na pastwiska. Tutaj zostały zwierzęta szczególnej potrzeby. Zostało trzydzieści koni, bydło, świnie, owce, kozy, psy, koty, dużo drobiazgu. Trafił w ręce handlarzy. Niestety handlarze go oślepili. Dlatego celnik od tej pory nic nie widzi. Bolączką wielką dla nas jest to, że musimy jak najszybciej zbudować choćby celnikowi bezpieczny padok w innym suchym miejscu.
Przede wszystkim woda. Dla nas, dla zwierząt. No, ogrodzenie widać, że zaczynamy robić ogrodzenie, nie ma prądu, nie można uruchomić sprzętu elektrycznego, nie można pociąć, nie można i tak dalej, powiercić otworów i tak dalej, i tak dalej. Także no, trudno jest, bez prądu jest strasznie źle. My jesteśmy z zakładu karnego, pomagamy tutaj wolontariacie i, i, i no, robimy na razie ogrodzenie, bo jest dużo, dużo zwierzyny i trzeba ogrodzić, żeby te konie miały gdzieś, po prostu miały miejsce, żeby pobiegać sobie, prawda? No i dobrze by było, żeby ludzie po prostu pomogli trochę, bo jednak to jest dobry cel, szczytny. Jednak te zwierzęta swoje już przepracowały, no i teraz potrzebują trochę odpoczynku, prawda?
Szkoda nam czasu, bo polowanie na wodę odbiera nam, odbiera nam możliwość wykonywania innej pracy. Jest nas w tej chwili bardzo mało.
Wszystkich wolontariuszy witamy, witamy chętnie i bez, nie patrzymy, czy ktoś potrafi robić dobrze, czy źle. Ważne, że są ręce do pracy.
Skoro świt, jak tylko słońce wstaje, to już na autopilocie się budzimy i się idzie do koni od razu i konie na łące wtedy leżą. Można zastać prawie całe stado na leżąco. To jest niesamowite, bo generalnie konie śpią na stojąco, a tutaj nie. W Tarze one są takie spokojne, takie wyluzowane. Robią to, co chcą. Są zupełnie wolne. Oprócz tego, że my delikatnie sprawujemy nad nimi kontrolę, opiekujemy się nimi i, i sprawdzamy, żeby wszystko było w porządku.
Na pastwiskach, ale są takie konie.
Nie należy się jej już bać, już teraz nie, ale jak przyjechała do Tary, to, to było różnie, bo leciała na wszystkich z zębami. Broniła się, ona się broniła przed człowiekiem. <laughs> Broniła się przed człowiekiem, bo ten człowiek ją krzywdził i tak, taka była jej naturalna reakcja na człowieka.
Te wszystkie konie, które Państwo tu widzicie, miały trafić na rzeź. Dzięki pomocy ludzi, y, którzy mają serca na właściwych miejscach, one żyją. Obiecałam osiemnaście lat temu koniom żyjącym w naszym kraju i tym, które dopiero się rodzą, że zatrzymamy proceder zabijania koni, że doprowadzimy do zmiany zapisów w ustawie. Ym, Ja mogę prosić tylko ludzi, żeby pomogli nam dotrzymać słowa i, i, i walczmy dalej.
Fundacja Tara ratuje konie od osiemnastu lat i ma przyjaciół w całej Polsce. I to właśnie oni po nagłośnieniu sprawy ruszyli z pomocą. Rachunki za prąd już zostały zapłacone.